Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to filmik dość krótki. Pokażę Wam, co dostałam na imieniny i troszkę do Was pogadam. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłam na początku, ostatnio miałam imieniny, na początku tygodnia. Jak większość z Was wie albo też nie, mam na imię Monika i właśnie czwartego maja miałam imieniny. Dzisiaj Wam pokażę, co ciekawego dostałam z tej okazji, ale na sam początek chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszelką aktywność, za komentarze, łapeczki oraz subskrypcje, które z każdego dnia narastają, jest Was więcej, co mnie bardzo cieszy, bo wiem, że to, co robię, ma sens i Wam się podoba. Mam nadzieję, że będzie Was więcej, ponieważ w następnym filmiku chciałabym zorganizować rozdanie. Będzie to jakieś małe rozdanie, ale to już dowiecie się większych szczegółów, regulaminu i zasad w kolejnym filmiku, a dzisiaj Wam pokażę, co dostałam. I jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za wszelkie aktywności i mam nadzieję, że będziecie ze mną dłużej. Pod ostatnim filmikiem ze zdrapkami niestety, ale zostały wyłączone nie przeze mnie komentarze, ale widziałam, że niektórzy z Was komentowali ten filmik pod innymi filmikami, więc bardzo Wam za to dziękuję i że tak w ogóle pomyśleliście i wsparliście ten mój filmik. Także nie będę przedłużać, pokazuję Wam, co otrzymałam. Dostałam taką wielką torbę, zobaczcie, takie kwiatki i już Wam pokazuję. Ja mniej więcej już obejrzałam te prezenty i wiem, czego mogę się spodziewać. Otrzymałam takie dwie kosz bluzki. Już jak widzicie, wygląda to okropnie, dlatego od razu wyciągnę i już Wam pokazuję. To jest taka zwykła czerwona na długi rękaw, bardzo mi się podusiła już, ale wypresuję sobie i będzie ładna. I tutaj jest też granatowa, taka sama zwykła, prosta. Coś takiego. One mi się podusiły, bo były w takim opakowaniu, a nie prasowałam. Dopiero sobie teraz, jak Wam pokażę, powyciągam i pochowam wszystkie rzeczy. Oprócz tych bluzek dostałam jeszcze dwie inne, zobaczcie. To jest chyba z Biedronki Tomrose, więc tak mi się wydaje. Tutaj mamy taką szarą, też gładką, więc będzie do wszystkiego pasować. Oraz taką w paseczki czarno-białą. Zobaczcie, tak wygląda. I bardzo są miłe, bo są bawełniane, bardzo miłe są w dotyku. Oprócz tego, co otrzymałam, sobie dam to wyżej, Otrzymałam również podkoszulki. Już Wam pokazuję w takim zielonkawym kolorze. Tak wygląda. Takie szersze ramionczka. I tutaj mamy, właściwie nie wiem z jakiego sklepu, ale wydaje mi się, że z Kika, ale nie jestem pewna. I to jest z bawełny, bardzo miłe również. Dostałam również taką granatową, coś takiego. I czarną. Troszkę inny już wzór, inny krój, widzicie? Ramionczka są mniej y, takie rozwarte, chyba tak, <laughs> nie wiem czy dobrze mówię. I to są rozmiar o wiele większy <laughs> niż ja noszę, ale są na mnie idealne, ponieważ rozmiary były bardzo zaniżone, więc te są super. Oprócz tego otrzymałam płyn micelarny z Biotanika, coś takiego. Jeszcze go nie miałam nigdy, więc na pewno sobie go sprawdzę, czy u mnie będzie dobrze zmywał makijaż. Następnie otrzymałam dużo, dużo różnych saszetek, już Wam mówię co. Mam tutaj skarpetki nawilżające lawendowe do stóp. Oprócz tego mamy maseczkę do rąk, rękawice takiej z olejkiem arganowym i witaminą E. Już Wam je kiedyś pokazywałam, a niebawem pojawi się ich recenzja. Oprócz tego mamy maseczkę do twarzy, już Wam mówię, z węglem drzewnym i ekstraktem z soli morskiej. Idealny na zatkane pory i do cery tłustej. Tak wygląda i to jest w płachcie. Chciałam przerwać, bo na pewno słyszeliście moje psy przed chwilką. Następna maseczka jest przeurocza, jest to taka żółwiowa z ekstraktem z ogórka. Wygląda wspaniale i prawdopodobnie będzie w środku taka, więc zobaczymy. Może zrobię jakieś zdjęcia. Następna maska, o, to jest to sama, co pierwszą wam pokazywałam, ta czarna z, z węglem, tak? Z węglem drzewnym. Kolejna maseczka to jest też w płachcie i ona jest, już wam mówię, z białą truflą, tak wygląda. Jeszcze ich nie miałam. I kolejna, chyba jajeczna, tak, z, białk, z białkiem jajka. Tak wygląda. I to wszystkie są w płachcie, więc bardzo fajnie, nie będzie trzeba zmywać, a niektóre są kłopotliwe. I kolejna taka urocza, jak ta z żółwiem, tylko tutaj mam z ekstraktem z liści pachnotki, pachnotki i takim rakiem. A fajnie się składa, bo ja jestem z zodiaku rak, więc idealnie. I tak tutaj będzie wyglądać ta maseczka w płachcie. I oprócz tego mam maseczki, ale już chyba zaraz sobie przeczytam, bo jeszcze nie czytałam. Mm.
Nie, jednak w płachcie. Jest to maseczka w płachcie o zapachu brzoskwiniowym i jest to z Korei, tak wygląda. Właściwie tutaj mamy, nie wiem jak ona wygląda, czy jest w środku też taka z rysunkami, czy po prostu jest biała, ale podejrzewam, że będzie pomarańczowa. I taką samą mam z awokado, tak wygląda. I tu też tak jest pokazane, jakby była ona w środku zielona w płachcie. Więc zobaczymy, jak faktycznie będzie. O, jeszcze jedną znalazłam maseczkę z, z Kneippa. I jest to maseczka przeciw starzeniu się skóry. Produkt do intensywnej pielęgnacji skóry, wygładzający cerę przy regularnym stosowaniu. I tak wygląda. Jeszcze nigdy nie miałam maseczek z tej firmy, przeważnie kupowałam kremy, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeżeli będzie tak pachniał jak kremy intensywnie, to będę bardzo zadowolona, bo kremy uwielbiam, bardzo ładnie nawilżają oraz szybko wysychają na dłoni. Oprócz tego dostałam jeszcze kulę do kąpieli z Body Club. Jest to wegański produkt nadający blask, więc pewnie jakieś będą drobinki brokatu. I to wszystko. Bogaty w olejki z pestek winogron i awokado. Tak wygląda. I już po otwarciu tego opakowania kartonowego czuć ten piękny zapach. Bardzo jest intensywny, więc naprawdę, i zobacz, jak ona jest ogromna. Jest bardzo duża. Mam nadzieję, że będzie barwić wodę i będzie to relaksacyjna kąpiel. I ostatni już prezent, jaki otrzymałam na imieniny, jest to książka. Już tej autorki miałam książki. Prezenty, jakie otrzymałam, jest to książka Hani Munzer, jak dobrze czytam, Poławiacze dusz. Nowa książka autorki bestsellera Miłość w czasach zagłady. Ja tak sobie zerkam, bo akurat te książki tej autorki mam tutaj. I jeszcze mam książkę tej autorki Marlene. I to jest już moja trzecia do kolekcji. Jest to Sekrety Kościoła i Jezuitów, morderstwa, porwania i spiski, uwodzicielscy policjanci, szpiedzy oraz wielka namiętność, a wszystko pod słonecznym niebem Włoch. Więc zapowiada się bardzo ciekawie. Już dawno u mnie na kanale nie było żadnej recenzji książek, więc mam nadzieję, że skończę niedługo tą, co czytam. Będę mogła Wam nagrać recenzję i zabiorę się możliwe, że za tą książkę, chociaż jeszcze kilka mam w kolejce do czytania, więc mam nadzieję, że już niedługo je przeczytam. I będą tutaj się pojawiać częściej recenzje książek, ponieważ ostatnio to zaniedbałam, bo nie miałam czasu, ale postaram się to nadrobić niebawem. I to by były wszystkie moje prezenty, jakie otrzymałam na imieniny. Dajcie znać, czy coś Wam się spodobało, a może macie jakieś rzeczy z tego i czy, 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 i czy czytaliście tą książkę. Ale jeszcze mam do Was pytanie.
Czy chcielibyście, abym zrobiła filmik z Q and A, gdzie będziecie zadawać pytania w komentarzu, a ja Wam odpowiem na nie w filmiku. Dajcie znać, czy chcielibyście mnie lepiej poznać i czegoś się ciekawego dowiedzieć. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, a ja wezmę to pod uwagę i w jakimś filmiku Wam powiem, żebyście podawali pytania, a ja będę na nie odpowiadać już na filmiku. Oczywiście wybiorę te najciekawsze. Mam nadzieję, że głupich nie będzie. Także to by było wszystko na dzisiaj. Taki szybki filmik, mam nadzieję, że Wam się spodobał. I do zobaczenia już niebawem, gdzie będzie zorganizowany konkurs, więc zapraszam do obserwowania, zaznaczcie sobie dzwoneczek przy subskrypcji, aby nie przegapić tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!